Okres masowy jeszcze z półtora miesiąca, więc jeszcze trzeba podkręcić śrubę i napierdzielać, żeby tej masy jak najwięcej nabić, bo potem od listopada już będziemy rzeźbić i zobaczymy, co tam wyrzeźbimy. A teraz zapierdalamy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No o to właśnie chodzi. Musi być ciężko. Bo jakby to było takie proste, to każdy by to robił i każdy by zajebiście wyglądał. A że nie jest proste, to tylko niewielu dobrze wygląda. Jedziemy.